Dzień dobry, słoneczko, dzień dobry. Tak wygląda wschód słońca nad Nowym Jorkiem. Jakie jesteś zaspane, słoneczko. Jeszcze raz dzień dobry, dzień dobry. Witamy w Nowym Jorku. Wake up, wake up, wake up.
Zabiorę cię właśnie tam, gdzie jutra słodki smak.
Obudź się, pępuszku świata.
Zabiorę cię właśnie tam,
Obudź się, pępuszku świata.
gdzie słońce dla nas wschodzi.
Słoneczko już przyszło.
Zabiorę cię właśnie tam, gdzie wolniej płynie czas. Zabiorę cię właśnie tam,
Wstaje nowy dzień.
gdzie szczęściu nic nie grozi. Dość mam już pustych dni
Chwilowo kąpiemy się w promieniach słonecznych.
i świąt, których nie było.
Jestem, panie, na Manhattanie i przed nami Piąta Aleja. Katedra Patryka jest aktualnie w remoncie. Główne drzwi do katedry Świętego Patryka.
Many parts, and all the parts of the body, though many, are one body, so also Christ.
Portorykanie czekają na swoją paradę, a my oglądamy Rockefeller Center. Wow, to ten słynny magnat stacji benzynowych. Ależ to długie. Aleja, którą się idzie do Rockefeller Center. Nie wiem, co w tej chwili budują, ale z reguły w okresie świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku to w tym miejscu stoi choinka. Zimą to tu jest lodowisko, a dzisiaj kawiarnia. Przed Rockefeller Center znajdują się wszystkie flagi wszystkich stanów. Pięćdziesiąt flag powiewa przed nami. Elevator, którym zjedziesz do Rockefeller kawiarnia. Swarski reklamuje się w podziemiach Rockefeller Center. Jak ci zabrakło kasy, możesz wpaść do automatu. To wszystko można spotkać pod ziemią Rockefeller Center. Za moment ruszy ta hałaśliwa parada. Z okazji, z okazji parady portorykańskiej przed nami przedstawiciele Kościoła i Portoryko. Kardynał Dolan. Jest kardynał Dolan, kardynał Dolan wśród młodzieży.
Czoło parady. Pierwsze ruszyły konie. Dodatek do koni. Komo całował też pierścień kardynała. Wszyscy kochają purpuratów. Blasio całuje pierścień kardynała. Proszę bardzo. Ten purpurat Dolen przyjmuje następnych dygnitarzy. Rektor katedry świętego Patryka, ten purpurat. Major Blasio. To ten burmistrz rządzi Nowym Jorkiem. Purpurat pozuje do zdjęć. I hałaśliwa orkiestra. Znudziła mu się parada. Andrzej Cuomo na gubernatora stanu Nowy Jork. Ubiega się o drugą elekcję. Żeby jeszcze tak nie hałasowali.
Good morning, Father. Good morning.
Głosuj na demokratów i flagi amerykańską i Puerto Rico. Bekowiska, część dalsza.
A buscar mi querer, a soñar otra vez en mi viejo San Juan.
Ludzi, ludzi, zgłupieć idzie. Wszędzie pełno, wrzeszczą. Łeb mi chyba pęknie. Ile on musi się nadźwigać? Pępek pępków świata, czyli Piąta Avenue i Commercial. Tak wyglądają sklepy na Piątej Alei. Świetnie się reklamują. Sklep Gap i jego reklama. Turcy nie gorsi i swojego diesla reklamują. Ładne dziewczyny. Szejkowie z Egiptu mają tutaj swoją chatę. Obok Rockefeller Center. Jestem przy Madison i zastanawiam się, czy ten blok tak do nieba już nie sięga.
Imagine no possessions. I wonder if you can. No need for hunger, a brotherhood of man.
Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer.
Dobranoc. Przyjemnych snów.